Hi, moi kochani ludzie, mam dzisiaj bardzo dobry humor, także postanowiłam to uwiecznić. Mam po prostu ochotę z kimś pogadać, mam ochotę rozpocząć tego vloga, bo robię to już trzeci raz, ale po prostu na początku tego tygodnia chciałam nagrać Wam tygodniowego vloga, ale po prostu zwyczajnie nie miałam ochoty i nie chciałam Was zarażać negatywną energią, także dzisiaj mam dobrą energię i dzisiaj zarażam Was dobrą energią. Natomiast troszeczkę u mnie się ostatnio działo, tak? Jak zwykle dzieje się dużo, także nadrabiamy zaległości, słuchajcie. Kogo tutaj długo u mnie nie było na kanale, to nie wiem właściwie od czego mogę zacząć moje życie. Nadal nie mam pracy, nadal studiuję psychologię, nic się nie zmieniło, zdałam sesję, nadal nie zabrali mi prawa jazdy, nie wiem co jeszcze z newsów u mnie, nie no żartuję, ale dobra, co do tego samochodu, to właśnie jest tutaj news. Miałam mini wypadek pierwszy w mojej karierze i to nie z mojej winy, to pan we mnie wjechał w dupę mojego <laughs> samochodu, dokładnie wjechał. I no mam dziurę w zderzaku po prostu, potężną, taką, no zderzak po prostu nie do, wiecie, nie do naprawy, zderzak do wymiany. Poza tym mam krzywo lampę, krzywo bagażniku, jakby taką podłogę, no nieważne, dużo jest generalnie rzeczy do naprawiania. Bardzo, bardzo kosztowna to będzie operacja, więc cały czas walczę z ubezpieczycielami, żeby dostać, wiecie, to po prostu te pieniądze, nie? O to odszkodowanie. Także, no tylko jest problem, bo pan był niestety z Ukrainy. I ja, wiecie, no nie mam doświadczenia w takich sprawach, tak? Czuję się nadal jak małe dziecko, a muszę już załatwiać takie trudne rzeczy, dajcie mi spokój. No i nie miałam po prostu w tym doświadczenia, tak więc co, zadzwoniłam do taty, jak to ja zawsze w problemach. I no nie powiedziałam tacie, że pan jest z Ukrainy, no bo myślałam, że to nie ma żadnej, jakby żadnego znaczenia, nie? Co to za różnica. No i mój tata powiedział mi, że no spoko, jeżeli pan przyznaje się do tego, no bo on faktycznie tyle razy mnie przepraszał i w ogóle, i jakby przyznaje się do tego, że to jest jego wina, a nie będzie zaraz robił tutaj jakiś afer, no to żebym po prostu spisała z nim oświadczenie, nie? Jeżeli tam napiszę, że to on jest sprawcą kolizji. No i tak zrobiłam. No i potem jak ja mu mówię, no wiesz, to teraz jest problem, bo ja byłam u panów z ubezpieczenia i oni mi nie chcą pomóc, bo powiedzieli, że to jest firma ukraińska i że oni takiej nie mają, to on mi mówi, ale jak to ukraińska? Nic nie mówię, że nas z Ukrainy. I wiecie, no taka sytuacja trochę nieciekawa powiedziałabym, bo przynajmniej pan nie ma problemu, natomiast ja ten problem dalej mam. I prawdopodobnie będę musiała nawet, nie wiem, jeżeli tak się nie uda tego załatwić, to będę dosłownie musiała jechać na komisariat policji i składać zeznania i poszukiwać tego pana. A bardzo bym tego nie chciała robić i w ogóle bardzo nie lubię takich spraw. W ogóle jestem strasznie blada, jak bardzo chcę już lato. Naprawdę mam wrażenie, że po prostu zaczęłam glow up, jak tylko słońce się budzi do życia. Ale już słychać takie śpiewające ptaki, takie po prostu, no troszeczkę tą wiosnę czuć, naprawdę. Więc już tylko żyję tym, że za chwilę to coś szarobury za oknem się skończy.
I po prostu zaczniemy wszyscy normalnie żyć pełnią życia. Także tego Wam życzę, dobrych nastrojów, dobrego, nie wiem, kiedy tam ten film oglądacie. W każdym razie takie małe nadrobienie tego, co tam u mnie. A właśnie, a to się wszystko zdarzyło, to po prostu wiecie, wszechświat chyba nie chce, żebym ja poszła do pracy na etacie, bo ja wtedy, jak miałam ten wypadek, no dobra, nazywam to wypadek, mini stłuczkę miałam, okej, to ja, nie zgadniecie, gdzie ja byłam w drodze. Ja byłam w drodze na rozmowę o pracę. Tak. Ja. I słuchajcie, no, może nie jakaś super ambitna praca, już nieważne, ja kiedyś się tam jednak może zatrudnię, więc głów, natomiast po prostu, no stresowałam się tym, wiecie, i też śpieszyłam się. No i co, no nie zdążyłam, no ale zadzwoniłam, że taka tutaj sytuacja, że tutaj spisuję oświadczenie i w ogóle, więc przyjadę później, ale końcowo i tak tej pracy nie wzięłam, w sensie, no nie biorę jej po prostu ze względu na to, że musiałabym stracić za dużo studiów do tego, żeby przejść szkolenie. Bo potem są elastyczne już godziny i potem mogłam sobie do siebie dopasować, no ale szkolenie jest jakby nieelastyczne i każdy musi je przejść, więc wiecie, logiczne, że studia są na wyższym, wiecie, levelu niż praca, bo praca to, wiecie, można pracować na wiele różnych sposobów. Studia teraz pochłaniają mi bardzo dużo czasu, bo zaczął się nowy semestr i mam 2 razy więcej dosłownie zajęć niż miałam, 2 razy częściej jestem w szkole niż byłam i jest to, no powiem Wam, po prostu troszeczkę męczące. No ale spoko, nie narzekam, jestem tam, gdzie chciałam, jest to fajna uczelnia, jest to fajny kierunek. Uczę się, no dobra, nie powiem, że uczę się o tym, co lubię i co mnie ciekawi, bo na razie do tej psychologii mam naprawdę bardzo, bardzo mało. Ale wiecie, bądźmy dobrej myśli, to raczej tak jak wszędzie, w każdym razie nie jest źle, nie narzekam. I tyle. Teraz siadam, prowadzę korepetycje, więc można powiedzieć, że pracę w sumie mam, tak, żeby nie było, że ja leżę sobie, nie myślenie, nie, nie, nie. Ja tutaj, wiecie, działam po prostu online, tak? Dobrze, dziękuję. Buziaki, widzimy się później.
Dzisiaj trochę na biegu, ale konsumuję sobie właśnie moje ulubione śniadanko. Kanapki z awokado i z pomidorkiem. Spałam 12 godzin, a i tak nie jestem wyspana, więc pozdrawiam.
Dobry, kochani, witajcie w mojej kuchni. Ja dzisiaj mam taki clean girl set, wiecie, czuję się tak totalnie, nie wiem, w sumie trochę jak Barbie, ale robimy sobie obiad. W ogóle dzisiaj mega produktywny dzień. Już zaliczony, można by powiedzieć, chociaż dopiero godzina 14. Bo słuchajcie, co ja dzisiaj zrobiłam? To jest mój dzisiaj dzień wolny od studiów, znaczy wolny. Jeden wykład online tylko. A poza tym wolny. I wstałam o 8, znaczy miałam wstać o 8, tak naprawdę wstałam 8:40, dosłownie 20 minut musiałam całe moje życie ogarnąć, bo o 9 miałam lekcję. Więc wzięłam sobie dosłownie, przygotowałam śniadanie na wynos, żeby je zjeść w drodze już na siłownię, bo po prostu stwierdziłam, że jeżeli mi się to przedłuży, u mnie zawsze najdłużej trwa jedzenie śniadania, bo ja po prostu Żeby go nie zwrócić, to ja go muszę zjeść z pół godziny jeść to śniadanie, bo inaczej mój organizm tego nie przyswaja. Dobra, ugotowała mi się tutaj woda, więc ja już przy okazji makaron robimy. Słuchajcie, obiad po prostu, jak ja to umiem, to każdy to umie, bo ja ogólnie mało co umiem. Więc to jest właśnie taki obiad, jak nie wiem, mam co zjeść i muszę na szybko zrobić sobie jedzenie. Więc makaron jakikolwiek, jaki lubicie. Szpinak bierzecie, myjecie go, bierzecie pasatę albo koncentrat pomidorowy. Jogurt naturalny do tego, żeby zrobić sobie z tego taki sosik pomidorowy. Jogurt naturalny albo śmietanę, ze śmietaną będzie lepsze, ale wiecie, mniej zdrowe i takie tam. Mój brzuch tego na przykład nie toleruje, dlatego tak Wam mówię. I co jeszcze? Dużo sera, ja bardzo lubię mozzarelli, więc takie coś zrobimy. No i może jeszcze coś w trakcie, wiecie, wyczaruję. Wleciał jogurt, wleciał szpinak, wleciało pesto, teraz jeszcze przyprawy. Może jeszcze trochę soli, pieprzu i tak naprawdę można dać jeszcze koncentratu, żeby był taki bardziej pomidorowy, jeśli lubicie. I tutaj wiele nie trzeba, naprawdę jest mega już pożywny obiadek. Także dobrze, opowiadam dalej mój dzień poza robieniem obiadu dla całej rodziny, bo jestem taką super córką. <laughs> Miałam lekcję, prowadziłam godzinną z polskiego z rana, wiecie, potop i takie tam na dzień dobry. Później od razu po lekcji byłam umówiona z panem rzeczoznawcą, żeby obejrzał mój samochód. Nie wiem, sprawa jest tak dziwna, że pan rzeczoznawca sam nie ma dokumentów do mojej sprawy, ale przyjechał, bo po prostu ktoś go wysłał, ale on jakby mówi, że on nie może mi jeszcze tego wycenić, bo on nie zna mojej sprawy, więc nie wiadomo, ile jakby ten samochód... W sensie, wiecie, przyjechał pan, który miał wycenić, na ile ta szkoda jest warta i ile mi przyznają z ubezpieczenia i ja mogę się na to albo zgodzić, albo nie zgodzić, ale on mi nic nie powiedział, bo stwierdził, że on jeszcze nie może. Więc w ogóle nie rozumiem tego życia, naprawdę. No i dobra, potem pojechałam na siłownię od razu prosto. Po siłowni od razu miałam rozmowę o pracy, ale tym razem online. I bardzo fajna praca mi się szykuje, ale taka naprawdę dorywcza, taka elastyczna, taka, wiecie, od czasu do czasu, także nic takiego obciążającego mnie jakoś mega. I będzie to fajna praca, bo będzie to praca z dziećmi. Mam być animatorką dla dzieci w szkołach podstawowych i będą to takie zajęcia, wiecie, dla chętnych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że faktycznie to się uda, bo ja bardzo lubię pracować z dziećmi, naprawdę. Znaczy, może psychologiem dziecięcym to nie wiem, czemu chciała być, tak całe życie, wiecie, się na przykład osiedlić z dziećmi, nie? Ale no taka praca jak właśnie teraz, że mam być animatorką, gdzie dostaję już gotowy scenariusz i po prostu mnie wszystkiego uczą, przynajmniej tak mi powiedzieli, więc zobaczymy. Ale no nie mogę się doczekać, po prostu jestem so excited, że mam wreszcie jakąś fajną pracę. Wiem, że dzieci czasem bywają trudne, ale wydaje mi się, że jestem w stanie sobie poradzić. Zobaczymy zresztą. Także taki był plan. Później miałam jeszcze jedną lekcję. Teraz właśnie gotuję obiad, ogarniam różne rzeczy na studia.
Dzień dobry, ja dzisiaj kolejny, powiedzmy, produktywny dzień. Troszeczkę się objęłam, ale troszeczkę coś mądrego zrobiłam. Posprzątałam w pokoju, to bluza to <laughs> tutaj nie wiem co robię, ale poza tym jest posprzątane ładnie. Powiesiłam również bluszcz na ścianie. Nie wiem, czy to tak dobrze wygląda w takiej formie. Mam tam jeszcze leży na łóżku resztę tego bluszczu i tak myślę, czy z takimi odstępami je pozostawić, ale chyba jak teraz patrzę w kamerze, to chyba jednak całą tą ścianę zapcham tym bluszczem. Jak mam, to po co ma się marnować? Ja w ogóle bardzo lubię sztuczne kwiatki. Ja może jestem dziwna, ale zobaczcie, tutaj u mnie też są sztuczne kwiatki. Tutaj też coś tam jakieś takie sztuczne. Wiem, że dużo osób nie lubię, ale ja akurat lubię, także nie wiem, dajcie znać, czy jestem dziwna, czy wy też akceptujecie takie kwiatki, bo ja ogólnie bardzo lubię, ale jestem no słabą mamą dla kwiatków i zapominam ich podlewać, więc przynajmniej ze sztucznymi nie ma takich problemów.
Hi, witam się z wami tego pięknego, słonecznego dnia. Już myślałam, że to na mnie trąbią i naprawdę mam taki odruch, że zawsze jak ktoś trąbi, to ja nawet jak nie robię nic złego, dosłownie stoję. Ja teraz stoję dosłownie na światłach, nie? I ja mam wrażenie, że to na mnie. To jest jakieś chyba coś nie tak ze mną jest. Jadę aktualnie sobie na siłownię. Dzisiaj sobie zrobiłam dzień wolny od studiów, ponieważ najważniejszy wykład w sumie się odwołał, pan się rozchorował, więc w sumie po co mam jechać na kolejne dwa, one są już jakby mało, mało, wiecie, efektowne. Nie mam was gdzie stawiać, więc stoicie sobie na siedzeniu, jesteście moim passenger princess. Mam nadzieję, że wam się podoba taki układ spraw. Czemu to tak świergocze? Matko jedyna. Jadę sobie teraz na siłownię, fajnie zacząć dzień.
Hi, witam Was o poranku. Mamy dzisiaj wtorek, moja cera nie dopisuje, tak delikatnie mówiąc, ale spoko. Zobaczcie, mam takie super prospineczki. Dostałam w paczce PR-owej i zawsze jak je zakładam, to czuję się po prostu jakbym była jakaś, wiecie, taka makijażystka wyższego <laughs> poziomu. Mój pryszcz mówi dzień dobry Wam. Wcale tak nie chciałam, ale no niestety. Dobra, mega mam mało czasu, szczerze, ale jestem tak spowolniona dzisiaj. Brązowy tusz to jest naprawdę cudo. Maybelline Sky High. I jadę dzisiaj, słuchajcie, rano na Pilates, także dzisiaj jestem Pilates Princess, bo udało mi się na studio zapisać na Pilates. Wow! Walkę wygrałam, po prostu walkę wygrałam. Bitwę o najlepsze miejsce na WF-ie i udało mi się wpisać na poranny Pilates. Naprawdę, naprawdę, uwierzcie, że to było trudne. Ludzie, którzy są na studiach, myślę, że się ze mną zgodzą, że te wszelkie zapisy w USOS-ie to nie jest łatwa sprawa, bo naprawdę szanse są, no tak przynajmniej 50% na to, że klikając wywali wam serwer czy coś tam. Nagle będzie jakiś błąd. No już tak miałam też nieraz.
Więc dlatego właśnie musiałam się przez pół roku męczyć na siatkówce, ale teraz już na szczęście Pilates Princess po prostu.
Już jestem w domu, bo wtorki są bardzo szybkie i przyjemne. U mnie na studiach mam w sumie rano tylko ten właśnie pilates, a potem dwa ćwiczenia. No, czy przyjemne to może, dobra, nie przesadzajmy, okej? Ale robimy śmieszne rzeczy na statystyce, na komputerach. Takie czuję się, jakby to była taka, wiecie, informatyka w szkole, ale takie troszeczkę trudniejsze. Troszeczkę czasem mam problem, bo się zagubię gdzieś i wiecie, jest takie, no ale spoko. Pani generalnie wszystko powoli dobrze tłumaczy, także myślę, że problemów jakichś większych na razie przynajmniej z tym nie będzie. Ale zabieram Was dzisiaj ze sobą, bo dzisiaj fajny dzień jest zaplanowany. Teraz się spotykam właśnie za chwilę z Laurą, jest teraz 13:30, za sekundę wychodzę i jedziemy najpierw, chwilę, bo już tego planu całego nie pamiętam. No w każdym razie gdzieś tam najpierw do centrum, potem stamtąd coś tam ona ma do załatwienia, porobienia jakieś zdjęcia. Idziemy do Browarów Warszawskich i tam do restauracji Lewandowskiego. Byłam tam raz i po prostu mega mi zasmakowało. Są super wystrój, dobre ceny, dobre jedzenie, no czego chcieć więcej. Także tam sobie jedziemy, a później mam na 17 zajęcia pole dance, także to już są moje ostatnie z tego karnetu. Zobaczymy, jak tam dalej moje losy się potoczą, ale muszę przyznać, że wkręciłam się strasznie w ten sport. To będą chyba moje 11 zajęcia? Chyba tak. Albo 12, 11 chyba ostatnio były równe. No, w każdym razie teraz była dosyć taka przerwa, chyba dwutygodniowa i naprawdę bardzo się stęskniłam za tym sportem, więc cieszę się bardzo, że wracam na trening i chodźcie ze mną.
Jesteśmy już tutaj w tej restauracji Lewandowskiego. Wnętrze, ja nie wiem, czy pokazywałam, ale wnętrze jest bardzo, bardzo ładne, chwalę drugi raz. I to polega na tym, jeżeli się wyrobicie do 16, to oferta lunchowa polega na tym, że macie przystawkę w cenie, danie główne i deser w cenie 30 zł plus, jeżeli weźmiecie picie.
Pierwszy raz w Warszawie. Ładne otoczenie, nic nie lubię. Wracamy właśnie z pole dance'u. Były bardzo, bardzo fajne zajęcia dzisiaj. Bardzo efektowne figury robiłyśmy i wreszcie się odkręciła rurka, więc to było bardzo efektowne. Piękna Warszawka za nami, najpiękniejsze miasto na całym świecie, prawda? <laughs> Prawda? I teraz idziemy po raz już trzeci do Hali Mirowskiej po kwiatki, gipsówki. Pa!
Słuchajcie, to jestem właśnie typowa ja. O matko, jaka jestem blada. Moja cera realia versus Instagram versus rzeczywistość. Ale chciałam pokazać, że zrobiłam taką cute fryzurę. Popularny trend właśnie robienie takich kokardek z włosów, bo chciałam nagrać reklamę produktów, które ostatnio do mnie przyszły i teraz dostałam, słuchajcie, ostatnią paczkę właśnie od Giorgio Armani i nałożymy sobie chyba wspólnie Pomadkę, albo nie, no już nagram z tego TikToka. No w każdym razie czerwone usta. Jest właśnie godzina 22. Ja jeszcze przed sekundą byłam mega zmęczona, ale teraz właśnie robimy make-up. Jakby jestem tak wdzięczna za moje życie, że dostaję takie paczki. Bo ostatnio otrzymałam taką przepiękną pakę od Giorgio Armani i tutaj otrzymałam takie właśnie perfumy My Way i to jest ta odświeżona wersja, bo to jest jakby taki nektar z tego My Way, czyli to nie jest to, co było wcześniej, tylko takie, one są słodsze i naprawdę ten zapach mi tak podpasował, ale to tak strasznie mi podpasował, że jestem przeszczęśliwa, więc chcę coś fajnego dla nich nagrać, więc korzystając z okazji, że w miarę mam dzisiaj spoko włosy, to może sobie właśnie przetestujemy tą pomadkę. Tutaj jeszcze taki róż od nich dostałam, pokażę Wam opakowanie. Ja rzadko tutaj w sumie robię takie jakieś na YouTubie z Wami makijażowe tematy podejmuję, ale matko, coś pięknego, no naprawdę, taki mega Barbie jest ten róż cukierkowy, pasuje do moich pazurów. No, więc coś chciałabym z tego ładnego stworzyć. Tak właśnie prezentuje się efekt końcowy moich wieczornych, a właściwie już nocnych poczynań z paczuchą, z nowymi kosmetykami. Tak właściwie to, że udała mi się jedna fryzura, zmotywowało mnie do tego, żeby na cały mój całodniowy makijaż po dwóch treningach, po pilatesie i po pole dance'ie, po całym dniu na uczelni, w ogóle po całym tym dniu, żeby go troszeczkę, wiecie, odnowić i nałożyć tutaj jeszcze kolejne produkty. Nie jest może on najświeższy, ale podoba mi się efekt końcowy.
Na, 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 nie vida loca. Tu, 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 nie vida loca. Tu, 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 no, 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 vida loca.
Skincare, kochani, pamiętamy, aby myć buźkę. Hi! Mogę się pochwalić, że dostałam pracę. Ficik. Tu mam taką jakby marynareczkę, którą moja babcia kiedyś jak była młoda i mi oddała. I taka tutaj jest taka trochę marynarka, trochę taka krótka, taka trochę całkiem w modzie powiedziałam, chociaż sprzed 100 lat ze strychu. No i te spodnie, które ostatnio Wam pokazałam w holu i one są fajne, bo mają z boku te... O, można sobie taką talię nimi zbudować i też nie mam, wiecie, brzucha na wierzchu, także tak do pracy, wiecie, nie wolno tutaj schludnie i w ogóle. No i chciałam Wam opowiedzieć w każdym razie. Moja praca będzie polegała na pracy z dziećmi w wieku od 7 do 10 lat. I będę tam robiła tak jak dzisiaj już. Dzisiaj jakby prowadziłam taką mini próbną lekcję, taką naprawdę mini, no bo jakoś tam 20 minut około ona trwała. A pełna lekcja, wiecie, tam 45-50 minut, więc jakby byłam po prostu na oględzinach takiej lekcji, zobaczyć jak to wygląda, więc w sumie byłam na takim szkoleniu, jak powinnam tę lekcję prowadzić.
No i później na tej podstawie miałam taką mini lekcję zrobić już dla mniejszej po prostu grupy osób, więc spoko, to nie będzie taka praca, która zajmie mi mnóstwo czasu i to jest też bardzo taka elastyczna praca, tak naprawdę pode mnie trochę grafik dostosowany. I to będzie taka, wiecie, godzinka dziennie, znaczy dziennie, nawet nie wszystkie dni jestem dyspozycyjna, więc tylko tam właściwie 3 razy w tygodniu po godzinkę, czy maksymalnie 2 godzinki, bo czasami będą 2 grupy tych dzieci, będę po prostu sobie pracowała, więc to jest taki mega fajny dodatek do życia, bo jestem naprawdę, szczerze, jestem mega szczęśliwa z tej pracy, nawet nie pod względem takim finansowym, że nie wiem, mega potrzebuję tych pieniędzy i bez nich nie dam rady, no bo nie, jakby dałabym sobie bez nich radę, szczególnie mieszkam z rodzicami, więc wiecie, to nie jest jakiś duży problem, a poza tym zarabiam trochę też z internetu i tak dalej. Ale po prostu, po pierwsze, chcę mieć coś fajnego do wpisania do CV, a w większości tego typu prac chcą już mieć doświadczenie z dziećmi, a tutaj nie chcą, nie wymagają tego, więc to jest spoko. A poza tym, no ja po prostu kocham dzieci. Naprawdę, dzisiaj po prostu tak słodkie były te dzieci, w ogóle jakieś dziewczynki mnie tam komplementowały, jak jestem piękna, jak ładnie wyglądam. Chłopczyk do mnie podszedł i do mnie zapytał, jaką ma pani profesję? On to chyba jakoś tak powiedział, jaką ma pani profesję, czy tam jaki ma pani zawód, ale to po prostu to tak śmiesznie brzmi wszystko z tych dziecięcych ust i to jest takie, no, takie pocieszne, takie wzruszające. I ja mu mówię, że jeszcze nie mam żadnej, że dopiero się uczę, studiuję, a on, ale co pani studiuje? A ja, że psycholog, bo te dzieci są takie ciekawskie, może psychologią. On, a to kim pani będzie? A ja mówię, że psychologiem, a on, aha. I takie, wiecie, po prostu, Boże, jak mnie to wzrusza. Naprawdę, jestem przeszczęśliwa. Bardzo, bardzo lubię dzieci. I czuję, że to będzie taka bardzo rozwojowa praca dla mnie też, że wiecie, ja sama się rozwinę. No ogólnie coś takiego właśnie szukałam, bo wiecie, mogłabym się zatrudnić w jakiejś kawiarni i po prostu się tam męczyć z nudów i wiecie. A tutaj ja czuję, że ja nie będę się nudzić, bo wiecie, przy dzieciach nie da rady się nudzić, wiecie o co chodzi, więc jest fun cały czas. Znaczy wiadomo, dzieci też są trudne czasami, tak, nie ma samych kolorowych rzeczy w życiu, ale no te dzisiejsze naprawdę mnie tak urzekły, że jestem tak podekscytowana tą pracą, jak chyba nigdy <laughs> wcześniej.
Taki dzisiaj ficik, moi drodzy, jak zwykle niewyspana, jak zwykle wszystko nawet nie zdążyłam łóżka pościelić wychodząc z domu i rano wybieram ten ficik, więc jest taki, wiecie, na odwal troszeczkę.
Ale za to podoba mi się mój dzisiejszy makijaż, jest taki w miarę fresh. Ja teraz przede mną 2 godziny zajęć poprowadzę i dopiero potem relaks. Nic ciekawego było u mnie poza tym. Chodzę, byłam na studiach, tyle. Hej kochani, aktualnie robię pracę domową z angielskiego, bo drugi semestr wymieniła mi się pani po prostu na studiach od angielskiego i nadal jestem na C1, ale jakby bo inaczej są prowadzone w sumie te lekcje i też jest zadawane sporo prac domowych, a wcześniej ich nie miałam. No ale coś za coś. W sumie mi się wydaje, że i tak zmiana na plus, bo może przynajmniej więcej się nauczę tym razem.
A poza tym mam za chwilę jeszcze lekcję i w sumie ten dzisiejszy dzień taki dosyć luźny. Parę rzeczy tam muszę na studia poogarniać, bo też jakby w tym pierwszym semestrze praktycznie nic nie miałam do zrobienia, tak jakby sama w domu, a teraz praktycznie na każdą lekcję z filozofii, nadal ta filozofia się ciągnie, mam do przeczytania jakiś tekst i to taki bardzo długi tekst, więc muszę się do tego zebrać i dzisiaj to wszystko pogarniać, a poza tym jeszcze możliwe, że na zakupy pojadę z moim chłopakiem, bo jak zwykle on coś chce, to nie ja jestem w tym związku ta, która chce ciągle na zakupy, tylko ciągle on ma jakieś potrzeby, więc możliwe, że z nim pojadę. Hejka, dzisiaj wyglądam tak trochę jak taka clean girl, jak nie to trudno, ale ja się tak czuję. Miałam taki make-up, no make-up, tak naprawdę ostatnio wróciłam do mojej po prostu miłości, czyli robienia sztucznych piegów. Naprawdę zdałam sobie dzisiaj sprawę, że gdybym ja się urodziła z piegami, to ja bym mogła totalnie się praktycznie, i z ładną cerą oczywiście, to mogłabym się totalnie nie malować i tak wychodzić z domu. Jakby serio, teraz uwaga do wszystkich, którzy się wybrają na psychologię, bo dawno Wam nie robiłam update'u, jak tam jest. Ogólnie polecam, tak, nie zniechęcam, ale przygotujcie się na to, że pierwszy rok nie ma nic, ale to nic wspólnego z tą psychologią, przynajmniej u mnie na UKSW, ale myślę, że to raczej wszędzie tak niestety wygląda. Co prawda pojawiają się teraz w drugim semestrze jakieś przedmioty, które mają chociażby w nazwie psychologia, to już jest naprawdę duże coś, ale nadal no nie ma tam zbyt dużego związku z psychologią, tak naprawdę tylko jeden przedmiot może ma coś faktycznie, będziemy robić jakieś ciekawe projekty o psychologii klinicznej, o psychoterapii, o jakiejś psychologii dziecięcej i tak dalej, to będzie fajne, ale do tej pory no nic, szczerze. Uczyliśmy się głównie o ewolucji, głównie o anatomii mózgu, o filozofii i nadal w tym drugim semestrze większość tych rzeczy zostaje, tylko troszeczkę pozmieniały nazwy te przedmioty i nadal jest to nudne. Do tego jeszcze tylko doszła statystyka i metodologia, czyli przedmioty totalnie z dupy, nie, po prostu nie wiem po co nam to. No i mamy bardzo dużo do czytania filozoficznych tekstów. I wiecie, to, że ja pisałam maturę z filozofii, to powinno mi pomagać, ale szczerze nie wiem, może gdybym ja do tego jakoś inaczej podeszła i gdybym ja od początku była jakoś super tą filozofią zafascynowana i wiecie, i naprawdę z przyjemnością się jej uczyła, to może faktycznie teraz by to mi coś zostało w głowie. A to, że ja się tego uczyłam tak naprawdę nie z zainteresowaniem, tylko na pamięć, na blachę w to wkułam do tej matury, to konsekwencja jest taka, że teraz praktycznie nic już nie pamiętam i niewiele mi to naprawdę realnie daje. W sensie, wiecie, no tam pamiętam jakichś podstawowych filozofów, a gdybym miała teraz recytować, co oni mówili i dokładnie to powiedzieć, to bym niewiele powiedziała. Że jestem na tych wykładach, na tych obowiązkowych, bo kilka mam obowiązkowych, to siedzę po prostu dla obecności. Ja nic nie przyswajam żadnej wiedzy, wiecie o co chodzi. Ja sobie gram w gry, ja sobie coś rysuję, siedzę na Instagramie, no wiem, że większość osób wokół mnie też tak robi, więc to mnie trochę pociesza, ale nadal
No to jest trochę zmarnowany czas i też nie chciałabym tak 5 lat studiów, wiecie, spędzić w ten sposób taki bierny i niewiele z nich wyciągnąć, więc mam nadzieję, że po prostu zaczną się ciekawsze przedmioty, z których realnie mogę, wiecie, wyciągnąć coś, co mi się przyda w przyszłości. No bo na razie są to przedmioty, które faktycznie, no, są po prostu na tyle nieciekawe i niepotrzebne mi, wydaje mi się, że aż mi się nie chce po prostu na tym słuchać, wiecie, o co chodzi? Więc jest to ciężko zmobilizować do czegoś, co totalnie nie rozumiecie tego sensu i logiki w tym, nie? No ale trzeba. Trzeba, bo trzeba to jakoś zdać, także tyle. Więc to było tak bardziej dla osób zainteresowanych psychologią, a ogólnie teraz do wszystkich studentów trzymam mocno za Was kciuki, żebyśmy sobie dali radę, na pewno sobie damy radę, a jak nie, to poprawki są po coś, też są dla ludzi, także ja teraz mam takie podejście, bo w tamtym semestrze ja się w sumie chwilę przed sesją uczyłam do sesji, to w ogóle śmieszne, bo to pierwsza sesja w moim życiu, ja się powinnam mega stresować, a ja miałam w sumie wywalone, bo jakoś takie miałam, takie, że dobra, i tak na luzie zdam i mogę zacząć się uczyć trochę później i faktycznie tak było. No ale to z tego względu, że jeszcze były proste dosyć przedmioty w pierwszym semestrze. Teraz już się zaczęły trudniejsze, więc teraz na pewno dużo wcześniej do tej sesji przysiądę, mam nadzieję przynajmniej, że skoro ona jest gdzieś tam w koniec czerwca, no to że już nawet w kwietniu zacznę się uczyć, może bez przesady. No ale <laughs> maj już na pewno się będę uczyła, tak jak do matury, gdzieś tam się pisało matury, to ja w tym okresie zacznę się uczyć. Tak. Miejmy taką nadzieję, w każdym razie trzymamy za nas wszystkich mocno kciuki, żebyśmy sobie na tych studiach poradzili. No a za maturzystów oczywiście tym bardziej mocno, mocno trzymam kciuki, żeby Wam się udało na ten wymarzony kierunek studiów dostać. Więc już nie gadam, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego vloga. Teraz bardzo trudny jest tydzień przede mną, także już nie będę nagrywała, bo zaczynam właśnie pracę. Po jakimś czasie dam Wam znać, jak tam sobie w tej pracy radzę, ale w każdym razie mega się cieszę, bo wiecie, jest to praca z dziećmi, czyli coś, co lubię i co faktycznie mnie jakby interesuje. I może nie powiem, że ma to związek z psychologią, bo ja też nie zamierzam iść na jakiegoś psychologa dziecięcego, ale muszę przyznać, że mało do tej pory miałam okazję w życiu poobcować z dziećmi, no bo nie mam żadnego rodzeństwa. Ewentualnie tam, wiecie, czasami tam z kuzynką się zajmuję czy coś takiego, ale to nie jest takie, wiecie, no nie na tyle mogłam obyć się z dziećmi, a jakbym faktycznie kiedyś miała pracować jako psycholog w szkole czy coś, no bo tak trzeba zacząć teoretycznie, nawet jak się nie chce, no to przydałoby się tak jakoś zacząć praktyki czy coś. No więc teraz będę miała okazję pobyć z dziećmi, poznać ich trochę bardziej, ich psychikę i w ogóle i tak jak mówię, to jest dla mnie coś fajnego, także bardzo się cieszę z tej pracy, no ale nie ukrywam, że zacznie mi się mocny zapierdziel po prostu, którego do tej pory nie miałam, bo do tej pory miałam mnóstwo wolnego czasu, teraz nie będę go miała prawie w ogóle, także nie będę też miała czasu się praktycznie tutaj do Was odzywać, więc dlatego na wszystko na jednym wdechu powiedziałam. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego filmu, zostawcie kciuki w górę i widzimy się, nie wiem za ile szczerze, nie powiem, że za tydzień, bo nie mogę Wam tego obiecać. Buziaki, patrzymajcie się.